Mamy początek września, dzieci poszły do szkół, a my przygotowaliśmy dla Państwa szkolenie z kwestii fundamentalnych. Mianowicie pokażemy, jak należy ustawić się do skrętu w lewo na drodze dwukierunkowej, ale z torowiskiem tramwajowym. Zaobserwowaliśmy, że nadal wielu krakowskich kierowców nie wie, jak zrobić to prawidłowo.
Kontynuujemy temat ustawienia do skrętu, akurat dzisiaj do lewoskrętu, w przypadku ulicy dwukierunkowej i w szczególnym przypadku torowiska pojazdów szynowych, które to torowisko wcześniej jest wydzielone, czyli nie jest przeznaczone do powszechnego ruchu, mogą jechać nim tylko pojazdy szynowe, tylko tramwaje. Kierowcy muszą zmienić pas na pas przy krawężniku i nim poruszać się, aż te warunki ustaną. I one kończą się przed skrzyżowaniami. Oczywiście na skrzyżowaniu torowisko pojazdów szynowych już nie może być wyłączone z ruchu. I w tym momencie wracamy znowu do korzeni. Nasze ustawienie ma być, przypominam to po raz kolejny, było o tym w poprzednim programie, ma być przy osi jezdni, na torowisku pojazdów szynowych. Bo pomiędzy obydwoma torowiskami jest ta, akurat w tym przypadku łatwa do wyobrażenia, oś jezdni. I tutaj przy środku jezdni mamy być ustawieni. Zobaczmy, jak rozwinie się sytuacja. Skręcamy w lewo w Kazimierza Wielkiego. Przed nami Renault, zobaczmy. Dokładnie źle. A ma być tak, przypomnę raz jeszcze. I teraz dopiero upewnienie się, że z przeciwka nikt nie nadjeżdża i drugi skręt w lewo. Czyli jakby najpierw zmiana tego pasa na właściwy przy osi jezdni, a potem z tego właściwego pasa dopiero ten drugi manewr. Najpierw musimy zmienić pas, a potem musimy zmienić kierunek jazdy z ustawienia przy osi jezdni, przy środku jezdni. Zobaczmy, jak ten samochód z przeciwka będzie skręcał. No, no właśnie, popatrzcie Państwo, no właśnie o to nam chodzi. Tak troszkę wziął na skos, ale przecież no nie takie ustawienie obowiązuje do lewoskrętu. Bądźmy wreszcie dokładni i precyzyjni. Wróćmy do korzeni. Jak się skręca w prawo, jak się skręca w lewo, jak się to wszystko sygnalizuje. O tym ten dzisiejszy program mówi. Jesteśmy na ulicy Królewskiej, na której doskonale ten temat wychodzi, daje się sfilmować, daje się zobrazować. No i popatrzmy, popatrzmy, jak należy, a jak nie należy robić. Jesteśmy na kolejnym skrzyżowaniu z Aleją Kijowską, no i zobaczmy. No źle, szanowny panie taksówkarzu, bo to ma być tak.
I tak. To ma być po prostu tak.
Inspiracją do zajęcia się tematem dzisiejszego odcinka była historia osoby, która właśnie zdała egzamin na prawo jazdy i zapytała się nas, jak to jest z tym ustawianiem się do skrętu w lewo, na przykład na takiej ulicy jak ulica Królewska w Krakowie, bo słyszała dwie skrajnie różne opinie i to od instruktorów nauki jazdy.
Miała dwóch instruktorów. Jeden uczył ją, żeby skręcać szerokim łukiem od prawej krawędzi, z prawego pasa. Rozumiem, że zakładał, że to torowisko pojazdów jest dalej wyłączone z ruchu, no ale przecież przez nie przejeżdżamy. Drugi, ten dobry, uczył ją skrętu z torowiska pojazdów szynowych. No ale skoro jeden mówił tak, a drugi tak, nie utrwaliło się jej, jak ma to wyglądać ostatecznie. Zapytała mnie, zdziwiłem się, skąd te wątpliwości. Zdziwiłem się, że są instruktorzy, którzy uczą źle. O, może to zdziwienie nie było tak wielkie, bo wiem, że niestety tacy instruktorzy się zdarzają. No i w związku z tym jesteśmy na ulicy Królewskiej. Teraz mamy lewoskręt samochodu szkoleniowego. Elka przed nami, wiadomo, że pojedzie w lewo. Zobaczymy, czy zrobi ten zdecydowany ruch kierownicą, który powinien nastąpić, żeby być dokładnie na tym lewym pasie ustawionym. I z tego miejsca skręcamy w lewo. Zobaczmy, jak to się odbędzie. No niestety nie. No po skosie. No to mamy teraz przykład, jak niektórzy instruktorzy źle uczą. O zgrozo. To miejsce jest doskonałym zobrazowaniem tego, jak większość robi to niechlujnie. Robi to źle. Albo bardzo źle, czyli właśnie skręca z prawego pasa, całkiem z prawego pasa. Są takie przypadki. Albo robi to tak po skosie. Zaczyna od prawego i tak się łagodnie przenosi i sobie skręca. Tak bardzo małym skrętem kierownicy. Akurat tutaj tak się nie da, bo trzeba zaraz za tym wyniesionym przystankiem ostro skręcić w lewo, oczywiście upewniając się, że nie ma tam pojazdu szynowego, motocyklisty, motorowerzysty, którzy czasami sobie uzurpują prawo, żeby jechać tym torowiskiem. No oczywiście wcześniej to sygnalizujemy, sprawdziwszy, że można wykonać zmianę pasa ruchu, wykonujemy to zdecydowanym ruchem, żeby znaleźć się na torowisku całym pojazdem, a nie żeby tył pojazdu wystawał na prawy pas. Szczególnie istotne jest to przy dłuższych pojazdach.
Busach, samochodach dostawczych, może pojazd z przyczepą. Cały ten pojazd, czy zespół pojazdów ma zmieścić się na torowisku. Dlatego ten pierwszy skręt musi być zdecydowany, potem zdecydowane odbicie w prawo, już na torowisku, żeby ustawić się przy osi jezdni, żeby przypadkiem poza nią nie wyjechać, ale żeby cały pojazd, czy cały zespół pojazdów na tym torowisku był. I to jest jedyne prawidłowe ustawienie. No niestety ze świecą szukać kierowców, którzy tak to robią. Znaleźliśmy. O, popatrzcie Państwo. Ten pojazd przede mną zrobił to prawidłowo. Ale to wyjątek od reguły. Większość jeździ tak, tak jakby może tu był jeden pas ruchu, jakby już byli na tym pasie, na którym mają skręcać, a przecież nie są. Mają zmienić pas na pas przy środku jezdni, przy osi jezdni. I tylko z tego miejsca mamy ten skręt wykonać. Przypominam, tam ma znaleźć się cały pojazd, a nie zostawiamy tylny zderzak, a może pół samochodu na prawym pasie. Oczywiście ci, którzy jadą prosto, nie mogą przejechać. No popatrzmy, jak ten Mercedes skręca. No jestem trochę zaskoczony. Tutaj zazwyczaj już wcześniej ci kierowcy ustawiają się na środku jezdni do lewoskrętu, a on całkiem z prawego pasa. No, pomylenie pojęć. Jakoś te tramwaje, te ciągłe linie wcześniejsze zmieniły nam sposób zachowania przy lewoskręcie. Przepisy mówią jednoznacznie. Skręcając w lewo z ulicy dwukierunkowej, mamy być ustawieni przy środku jezdni. To, że wcześniej nam się tego nie udało zrobić, no bo taka była organizacja ruchu, związana z priorytetem komunikacji zbiorowej. Ale ciągła linia się skończyła i mamy wjechać do środka jezdni, odblokowując tych jadących za nami na wprost. Niech oni jadą, a my będziemy musieli pewnie poczekać chwilkę, aż sytuacja się rozwinie tak, że będziemy mogli skręcić. Ale bądźmy ustawieni przy środku jezdni. To porażka kierowcy. Tak nie jeździmy. To jest, szanowni państwo, takie niechlujstwo. Taka moda na niechlujstwo zamiast moda na rzetelną, poprawną jazdę. To jest nieprawidłowe, to jest denerwujące dla innych kierowców, którzy wiedzą, jak to należy zrobić i chcieliby z tego korzystać, jadąc na wprost, nie mieć tego kawałka pojazdu na swoim pasie. To jest utrwalanie złych nawyków. A my w poprzednim i w tym programie chcemy te właściwe nawyki przywrócić. Postarajmy się to robić. Czasem nie ma to takiego wielkiego znaczenia. No jakoś ten pojazd tam się za nami mieści. A czasem ma to kapitalne znaczenie. W wielu miejscach. Nie tylko w tym.
Patrzmy na to powszechnie. I pamiętajmy, że jeżeli jest torowisko pojazdów szynowych wcześniej wyłączone z ruchów innych pojazdów, to ono przestaje być wyłączone przed skrzyżowaniem. I wtedy mamy nie tylko prawo, ale obowiązek znaleźć się całym pojazdem na tym torowisku, jeśli skręcamy w lewo. Chciejmy tak jeździć.
Mamy zatem nadzieję, że popularny wśród kierowców przesąd po torach się nie jeździ został obalony. A w następnym odcinku wybierzemy się do Łodzi. Zapraszamy.